Hej, cześć, witajcie, z tej strony TheLantox, a to jest trzeci odcinek z GTA San Andreas. I dzisiaj mamy...
All right, take care.
Najciężej lecimy z kolejną misją.
Go Chronic later.
Watch out.
Znakowanie terenu.
Look who's here, it's Running Man.
Man,
What you think, you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
You gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set.
Będzie misja ze sprayami.
Later on, spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man.
Zaraz zobaczycie.
That's plenty. Let's see what you got for a chop.
Prosiaku.
Hey, wait up.
Dobra.
Ah, thought you hanging with your brother, huh?
W tej misji będziemy musieli jeździć ze Sweetem.
Oh, ease up, little man. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, sure.
Sorry, musiałem ziewnąć. Będziemy jeździć ze Sweetem i zamalowywać tagi. Jedziemy do It. O, czekajcie, ściszę tylko dźwięk, bo ostatnio grałem, to sobie łączyłem muzykę głośno. Czekajcie. Czekajcie. Dobra, powinno być dobrze. Okej, no to jedziemy dalej. Na drifcie. O, pomiędzy lampami znowu. <laughs> Jak w pierwszym, nie, jak w drugim odcinku. Okej. Tutaj nam pokazuje,
Watch for those rollers as I tag this up.
że to pominę, dobrze? Pomińmy to.
You go get them, and I'll get the
Tutaj po prostu nam pokazuje, jak mamy zamalowywać te tagi. To jest bardzo proste, podchodzimy do ściany. Nie możemy za blisko podejść, tylko kawałek od niej. No i zamalowywujemy. A ten tag jest za płotem. Tutaj. Taki fioletowy. Hyc. Okej, teraz musimy wrócić do Sweeta i jechać w kolejne miejsce, w którym też będziemy właśnie malować te tagi. Okej. A i z góry przepraszam, że trochę krótkie odcinki, no na razie nic nie poradzę. Z powodu internetu i komputera. Ale wkrótce powinno się to zmienić. No ale dobrze, póki mogę, to nagrywam tak. Bo też nie chcę robić odcinków po 10, znaczy po 15 minut. Będę robić po 10, 5 na razie, ponieważ po prostu za długo mi się to renderuje, później wrzucę.
You hit this up here, and I'll go up the
A tak jak robię krótkie, to codziennie mogę wrzucić.
Dobra, malujemy. Musimy teraz... Czekajcie, co to jest? Aha, koło tych gości. Ja ich zatrwam zazwyczaj, bo oni tylko przeszkadzają. Zobaczcie, tu są ten.
Fuck.
Co? Zamknij ryj. Trój się głównie.
Get that fool!
O, padł. Teraz ten. No, padaj szybko. Jeszcze szybko taga. O, shit. A! Spieprzaj, dziadzie. Szybko do wozu. Gdzie jest ten sweet? Aha, nie, nie do wozu teraz, tylko musimy jeszcze zamalować tam na dachu. Musimy tu wskoczyć. Parkurem. Teraz tutaj. Tutaj. I tutaj. I teraz nas będą gonić. I musimy uciekać ze sweetem.
Carl, quick, get in!
Karl, szybko wsiadaj. No okej. Parkurem przeskoczę. Nie ten samochód, ten. No i musimy teraz tylko odwieźć.
Get us back to the hood, CJ.
Zawieź nas z powrotem do bazy CJ. O Jezu, ale żem skopał to. Okej. <laughs> Wrzucają się po samochód, to jest śmieszne.
How's the spot being for it?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fed?
I'm kind of short, you know. Cashed up all my paper, man.
No, teraz nie mamy w ogóle kasy, bo nam zabrali.
Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Masz, kup sobie piwo czy coś.
I'll catch up with you.
<laughs> Zgadzam się. No nic. Dostaliśmy dwie stówki plus szacunek. No i to by było na tyle w tym odcinku. Coś wam ostatnio nie pokazywałem zapisów, ale to zapisuję. A ten save na dole to jest mój taki normalny save, co sobie gram. Tutaj, czekajcie, wejdę. O, ten Wuzimu to już to sobie tam gram. Zapisujemy. No i to by było na tyle, także komentujcie, subskrybujcie i ja się z wami już żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.